Dzień dobry. <laughs> Ale pokaż na siebie kamerę i na mnie kamerę, że dzień dobry.
Hejo.
Hello, hello, hello.
No.
Tędy to jeszcze w życiu nie jechałam, powiem ci szczerze, wiesz? I jedziemy, jest Alicji urodziny 18 dzisiaj. I wyszło słonko dla niej. Słoneczko wyszło dla niej, a wczoraj śnieg padał i dzisiaj też padał śnieg.
A wczoraj śnieżek padał.
A my jedziemy, ubrałyśmy się jak nienormalne. <laughs> Znaczy w sensie, że ciepło. I jedziemy sobie, gdzie jedziemy, Alu?
Nad morze, kurde włosów mam.
Jedziemy nad morze do Howth. Tam mamy zamiar sobie zjeść coś w takiej knajpeczce.
Modlimy się, że foki będą.
I modlimy się, żeby były foczki, bo chcemy foczki zobaczyć. No i tyle chyba. I później jedziemy do kina. I na razie jest pięknie, piękna pogoda się zrobiła, słoneczko wyszło i w ogóle jest super.
I oczy wychodzą, bo się nie spodziewałyśmy i nie mamy okularów.
Cieszymy się bardzo, bo się wybrałyśmy po prostu na wyciekę. Co się nam rzadko zdarza. Czy my dobrze, czy ja tu dobrze jadę?
Jedziesz, dobrze jedziesz.
Alicja mnie prowadzi, prowadzi mnie GPS. Jesteśmy w Coolock chyba ciągle. Już mnie noga boli w ogóle jakoś tak dziwnie, nie wiem. Od prowadzenia samochodu. Patrz tam, co tam.
Kurde, zgubiłam.
Co?
Tu, jak wrócić z powrotem do tego?
No nie, Ala. Zajebiście.
Czekaj, dasz radę zjechać na sekundę czy coś?
No muszę zjechać gdzieś, bo przecież...
O, ferma coś nacisnęła.
Kobieta.
Ja nie umiem tego ten.
Nie, pojedziemy w lewo, dobrze. Ominiemy cię, gościu, wiesz? I zrobimy tak. I tak. I Alicja nacisła. A może jesteśmy w Howth, wiesz o tym? Zobacz, tam jest ta głowa.
Która?
Kobieto.
Masz, pani.
Dajt. Dajt. Bieżące położenie. Bieżące położenie.
Przepraszam, no.
Czekaj, bo co trzeba, jak to trzeba?
Wiem, że zepsułam, ale no... Naprawisz. Nie, ja nie mam GPS-a u siebie.
A dobra, ale...
Co?
Trasa.
No, trasa, no.
Rozpoczynam trasę do Howth County Dublin. Zawróć, jeśli jest to możliwe, potem skręć w lewo Saint Donach's Park.
No, dziołcha, boś nacisła coś i widzisz.
No jak jest to możliwe, to zawrócę.
Wiecie tu?
No, taka jestem mądrala. Tutaj komuś wjadę na podwórko i zawrócę. Ty nagrywasz mnie ciągle?
Tak.
No to dobrze, to ładnie, to bardzo ładnie. I gdzie mam zawrócić i gdzie jechać?
Tu, w lewo cały czas.
Mówię? Gdzie?
No tu, w lewo, tu, tą dróżką.
Tu mam jechać w lewo?
Tak.
Jest are you sure?
I'm sure.
Skręć w lewo Saint Donat's Park, potem skręć w lewo Kilbarrack Road.
Tak? Czy...
Skręć w lewo Kilbarrack Road.
No i teraz 1,3 kilometra prosto.
Za 1,3 km skręć w lewo Dublin Road.
Aha, zobacz, Ala. Widzisz, że to jest Howth? Możesz nagrywać już te Howth.
No cały czas nagrywam.
No to dobrze. To jest ten. I gdzie mam jechać? Tutaj? I gdzie?
Cały czas prosto, pani.
Aha. Dobra. Widać Howth, widać...
Góry.
Nie są góry, to jest ten półwysep taki.
No ale dość wysoko jest.
Howth, no. I prosto?
Prosto, prosto, pani.
Widzisz, tędy jeszcze nie wjechałam, widzisz.
No, ja cię tu poprowadzę, tylko muszę mieć z czego cię prowadzić.
No. Wiem, to musisz tam nie naciskać knefli.
Ojeju, no.
Takich tu nie naciskać, to wtedy dojedziemy, a tak to ale my zawsze wszędzie dojedziemy, tak z Jolą. My zawsze wszędzie dojedziemy.
Wszystkie drogi prowadzą do Howth.
Tak, tak. Tu jest bardzo ładnie już. A może dlatego tutaj słoneczko świeci, ale jakie chmureczki są normalnie wiosna, różo, jutro będzie dobrze.
Puszek. Jak wczoraj, jak w piątek szłam do szkoły, to już różowe kwiatki kwitły tam na tej dróżce.
Za 500 metrów skręć w lewo Dublin Road.
Dobra, już wiem chyba, gdzie jestem w ogóle, wiesz?
Już wiesz?
Tak mi się wydaje przynajmniej.
No pani, no cały czas prosto.
Skręcić w lewo?
Nie. Jeszcze nie.
No tutaj muszę skręcić, bo tutaj się nie da jechać prosto, bo prosto jest morze.
Prosto. No, wiem. <laughs> Nie na plażę. No i tu w lewo.
I tu w lewo i jest morze, proszę bardzo.
Skręć w lewo Dublin Road.
Tylko że morze trochę poszło sobie.
No, odpływ.
Się odpłynęło. A już mam zielone. Dobrze. Jedziemy, tutaj jest Howth. Myśmy tam coś przejechały.
Za 4,9 km skręć w prawo Church Street.
Dobrze.
Ona nam chyba do tego prowadzi.
No, dobrze, dobrze, dobrze. Już jest okej. Widać morze? Zrób tam, Alicja, ładnie, żeby było widać.
Tak średnio.
No i ten półwysep się nazywa Howth.
No. Jak jest cieplej, to łazimy na klify, nie?
Tutaj właśnie tam jedziemy sobie.
Tylko że teraz jest zimno.
Tam łazimy na klify, ale jest za zimno dzisiaj na klify, ale będziemy zobaczyć, czy są foczki.
No. Mm.
Jak są foczki, to... Dobra, można na razie wyłączyć. Tutaj chcieliśmy pokazać, że tutaj na wybrzeżu są takie ładne domki, ale się <laughs> skończyły. Ale zaraz będą też. Nagraj tutaj te, zobacz.
San Fintan School. Tutaj ludzie mieszkają tacy, no, bogaci. Są duże domy, ładne domy.
I z takimi ładnymi ogródkami też.
No, z dużymi ogrodami. Nie takie szeregowe jak na Finglas, tylko takie już fajniejsze.
I nie wyglądają tak samo.
Tylko nie naciśnij tam znowu tej baby, bo...
Spoko, nie martw się.
Dobra. Dobrze, jedziemy, dobrze, dobrze pojechałyśmy. Gdzie mam jechać? Prosto czy tu?
Cały czas prosto.
Prosto. Dobra. Ja prosto. No. Jesteśmy w Howth, no. Tutaj jest właśnie... Tutaj jest zdecydowanie Howth. A, jak ładnie. Small boat fishing. Tam można tak, na łódkach sobie łowić rybki.
Dogfish, catfish, bass.
Fish restauration, accommodation. Ale my się wybieramy do takiej innej restauracji dzisiaj. To jest taka malutka tam knajpeczka, byliśmy tam ostatnio z Jolą. Jak żeśmy były w Howth i jadłyśmy przepyszną. Co myśmy to jadły?
Nie wiem.
Taką,
Nie wolno.
nie wiem jak to nazwać, taką grzankę. Tutaj też są bardzo ładne domki. Po lewej zobaczysz. No i chcemy właśnie, chcę na taką grzankę, ale zaprosić z okazji jej urodzin. No może lepiej z przodu widać rzeczywiście.
To z przodu.
I włączymy się znowu, jak będziemy w Howth. Już, jak dojedziemy. Howth, przyjechaliśmy do Howth.
Zawróć, jeśli jest to możliwe, potem zawróć, jeśli jest.
Ludzi jest pierony. I teraz usiłujemy zaparkować gdzieś, ale będzie ciężko.
Bardzo dużo ludzi. Dlatego. <clears throat>
A ja chcę tam zaparkować. Tylko mi będzie chyba nie będzie mi łatwo. Próbujemy znaleźć, ale jest ładna pogoda. Nie spodziewałyśmy się, że będzie tyle ludzi.
No, ludu jest bardzo dużo.
Nie pamiętam, gdzie myśmy to były, czy w tym Brass Monkey. A to co zaparkujemy?
Można, tak?
O. Niebie rybami.
No. Ale no co wymagasz od tego?
No ale jesteśmy nad morzem, w porcie jesteśmy właściwie, więc tutaj jest fish market.
A... Musisz mi pomóc się odkopać, pani.
Okej, to już tą panią wyłączamy. Przyjechałyśmy do Howth, zaraz będziemy nagrywać dalej. Weź się ten na razie.
Nagrywaj.
Więc jesteśmy w
Ho.
Howth i foczki są, tylko nie wiem, czy je widać.
Nie widać chyba ich.
To się pochowały chwilowo.
Odpłynęły, jest pięknie, jest piękna pogoda w ogóle. Jest słońce. Jest cudownie po prostu.
O, tam jest.
Pokażcie, o jest, płynie. <laughs> Może pójdziemy ją złapać tam.
Ale tam są.
No więc jest pięknie, jest naprawdę cudnie. Pogoda jest w ogóle na zamówienie. Nie doszliśmy jeszcze do tych fok, idziemy do tych fok. Alicja tam już poszła. Ala, pomachaj. Idziemy do fok. Widzisz je?
No widzę.
Jezu, jeszcze słońce wyszło teraz. Głowy. O Jezu, jakie głowy. Raz, dwa.
A jak patrzą się i czekają.
Chyba z 8 ich tu jest.
No, a mewy też próbują korzystać. Zobacz, ile ich tu lata.
Mewy też, no. Zrobiłaś sobie zbliżenie?
Zrobiłam i nagrywam.
Mhm.
No. Ludzie im tam wrzucają, a one jedzą se, nie?
Świetne.
I tam wciąż. Jezu, ile ich tutaj.
Tu jest lepiej, zobacz. Są foczki. Są foczki, pełno fok jest. Nie wiem, czy je widać.
7 jest.
A ty nie nagrywasz?
W sumie?
Są foczki. Tam im rzucają te. Rzucają im rybki.
Prawdopodobnie.
I one...
A mewy też próbują skorzystać.
No, chodź tutaj sobie stań przede mną. Widać foczki. <laughs> Rybki. One tutaj dlatego są, bo ludzie im rzucają. No, więc właśnie foczki tutaj są. Znowu sobie wyłączyłam, jestem genialna. Jak ona macha fajnie, jak ona macha.
I się nauczyła, że pomacha, to nie dadzą.
Ojej, ale jest fajna.
Les otaries.
Oh là là, c'est super.
Elles sont là, les otaries.
Przekochane są, przecudne.
Mordeczki zostają i się patrzą.
Ça, c'est incroyable, ça.
Jak ona macha, zobacz, jaka ona jest fajna.
To z pana.
No. <laughs> Ojej, ale jest słodka. A tutaj są jeszcze koleżanki, 3, 4.
I czekają.
A tutaj panowie na łódce robią. Świetne są, naprawdę.
Właśnie wyszłyśmy, idziemy teraz, znaczy wyszłyśmy, nie wyszłyśmy. Idziemy znaleźć tą knajpkę, do której się wybieramy. I tutaj właśnie nie wiemy, zamknij buzię, Alu. I właśnie nie wiemy, gdzie ona jest, zaraz zobaczymy. Tutaj są jeszcze sklepy otwarte nawet. Seabass. Tu żeśmy chyba z Jolą były. No, tu żeśmy były z Joluchą. To nie jest ta. To nie jest ta. Albo to jest ta. Czekaj. Nie jestem przekonana, czy to była ta, czy to była ta Monkey, Brass Monkey. Samochód nasz tutaj gdzieś jest. Tutaj są dzisiaj pozamykane. Tu normalnie jest wszystko otwarte i ludzie sprzedają rybki. Ale dzisiaj jest zamknięte. Gdzieś tam nasz samochodzik jest, tam stoi, tam dupka jego. Dobra. Widać, stoi, dwie te łapki na nim są. Jesteśmy w knajpce.
Jest bardzo głośno.
Jest bardzo głośno, w ogóle jest bardzo busy. Nazywa się Brass Monkey. I zamówiłyśmy sobie, zaraz pokażemy, co zamówiłyśmy sobie. No, ale to jest nasze przyjęcie urodzinowe. To jest bruschetta z wild mushroom. I fryteczki, kawunia moja, kawunia Ali, cappuccinko. No i takie mamy pyszności.
Ty, nie widać go. A jest, taki malutki robaczek. No, startuje samolot.
Masz włączone nagrywanie?
Mam.
Samolot. Ten, jak on się nazywa, nie Ryan? Co on zrobił?
Nie, to jest Aer Lingus.
Co ty zrobiłeś, gościu, teraz? Erling. Przejechał mi tutaj.
No. Troszeczkę pokombinował.
No, mało powiedziane. Czy my do... Czy ja?
To dobrze, dobrze jedziesz, pani, dobrze. N32, to cię do M50 doprowadzi.
No to jedź, jedź, jedź.
Sorry. <laughs> No to pani nawijaj coś, nie wiem.
No to nawijamy. Aha, jedziemy na M50 teraz, jedziemy do Blanche. Do kina, ale ten jedzie.
Ludzie.
Nie dziwię się, że go wszyscy wyprzedzają.
A tamten tam. Ale on przed chwilą to on mi tak wyjechał tutaj? Tak, to on mi wyjechał. Jakiś nienormalny ten gościu po prostu.
Za 500 metrów, zjedź pierwszym zjazdem z ronda N32.
Dobrze, nie ma problemu. A ja wiem, gdzie jestem. Tutaj jest ten hotel Ala. Sorry.
Gdzie?
Tutaj jest hotel. I zaraz będzie takie rondko i będziemy na M50.
To jest to? Aha.
No. Więc wracamy z tego. Było pysznie. Ali się bardzo podobało. Ali urodziny przebiegają fajnie. W ogóle mamy wszystko ponagrywane dziwnie. I będziemy szukać wszystkiego, jak ten filmik poskładać, nie? Ala?
Bo jest trochę i na matki, i na moim aparacie, ale damy radę.
Trochę tu, trochę tu, ale nie szkodzi. Damy radę. Damy radę.
Pierwszy zjazd mamuś tu. Więc...
Teraz pocisk, zobacz, jak teraz pocisk.
Mhm.
Ja wiem, muszę jechać tam, nie?
Zjedź pierwszym zjazdem z ronda
Mhm.
Prosto.
N32.
Tam. Bo to jest jakieś prywatne.
Mhm. Jedziemy na N32, nie?
Mhm.
Za 500 metrów, zjedź trzecim zjazdem z ronda Northern Cross Road M50 kierunek Southbound.
Ja.
No, M50.
Kierunek Southbound. No, mówiłam ci, że na M50 pojedziemy.
No. Już. Już wiesz?
Jeszcze nie, znaczy już wiem, ale miej ją jeszcze włączoną, a ja już będę wiedziała teraz.
Jeszcze nie. Dobrze. Prosto pani na tym rądku.
Zjedź trzecim zjazdem z ronda Northern Cross Road M50 kierunek Southbound.
Nie tu.
Okej. Kierunek Southbound.
Tu.
Czekaj, ja to muszę
Tu pani.
Tu mam jechać tak oni?
Mhm.
Tak, Southbound, okej.
Oj, babo, ale jedziesz.
Ja?
Za 9,2 km, zjedź zjazdem numer 6 N3 kierunek Cavan.
Nie, to.
No, dobra. To już teraz to już będę chyba wiedziała. Poczekaj chwilę.
To co, wyłączyć ją?
Jeszcze nie.
O.
No to jedziemy na M50.
A tu kolejny leci?
Możemy się troszkę rozpędzić. Leci? Gdzie tam? Ale tam daleko.
Nie, tutaj jest.
Aha, tutaj. No tak, bo tu jesteśmy przy lotnisku, rzeczywiście.
No.
Nie wiemy, czy on wylądował, czy wystartował, czy ląduje, czy co.
Leci. No, ale bardzo, bardzo blisko jest.
Ja jestem na szybkim pasie, więc muszę się rozkulać.
No, to kulej, pani, kulej.
<laughs> Ach, zobacz, tu już jest zjazd na Ballymun.
No tak.
Widzisz? Jeszcze nie jest na razie na Naul Ballymun, ale jeszcze nie, na next exit.
Swords Road. No to Swords Road jechałyśmy.
Tak. Kochanie, już możesz się wyłączyć.